Bruno Coquatrix, dyrektor paryskiej Olimpii, był latem w Sopocie na festiwalu. Nie podobało mu się, co tam śpiewają panie i panowie w Operze Leśnej. Przypadkowo zaszedł do non-stopu sopockiego i tam posłuchał polskiego młodego rock'n'rolla, którym się zachwycił i zaprosił przez Franciszka Walickiego tych przedstawicieli rock'n'rolla do Francji.
Na tej kanapie w naszym mieszkaniu, o tutaj siedzę ja, Czesiek i moja żona. No i rozmawiamy o tym wyjeździe do Paryża. No i Czesia mówi, słuchaj, nazwisko twoje, ten Wydrzycki, to przecież ci Francuzi nie potrafią nawet wymówić. Oni sobie połamią języki, żebyś przyjął jakiś pseudonim. No tak, ale, ale jakie? No może Niemen. To przecież rzeka twojego dzieciństwa. I pamiętam, jak gdzieś po, powtórzył dwa razy. Czesław Niemen. Czesław Niemen.
Czy mnie jeszcze pamiętasz? Dowód na to mi daj. Czy jak inne dziewczęta? Baju, baj, baju, baj. Czy jak